Siemanko, z tej strony Przemas, witam was w pierwszym odcinku w nowym dwa tysiące szesnastym roku. Na dzisiaj pootwieramy sobie paczki. E, mam czterysta tysięcy, są paczki po sto tysięcy, pięć sztuk, także E A tutaj zaszalało. Także co, no zerkniemy sobie jeszcze na drużynę tygodnia. Mm, Jest Czech Record Breaker z tego co, mm, z tego co widziałem. E, a więc zobaczymy, co tu mamy. No jest Petr Czech. No, karta wygląda niesamowicie. E, jakbym trafił Lukaku, też bym się nie obraził. Bardzo lubię tego zawodnika. Mm, coś tutaj jeszcze. Shaqiri to jest jego second inform. No, statystyki ma naprawdę bardzo fajne. E, De Bruyne to jego trzeci inform. E, Costa, Harry Kane. E, no i co tu jeszcze takiego ciekawego? No, jakieś tam srebrne karty, brązowe. Także dobra, no otwieramy. Pierwsza paczka za sto tysięcy. Mam nadzieję, że chociaż połowa się zwróci. No i uwaga, pierwsza paczka. Napastnik Lacazette. O, jeszcze Griezmann. Leno, no nie najgorzej. Pjanic, Lacazette, Leno, Griezmann. Azpilicueta myślę, że też coś kosztuje. Konoplianka. I coś tutaj jeszcze ciekawego? Nie. Także Quicksell. Pierwsza paczka taka sobie. Zwrócić się nie zwróciła, ale leci druga paczka. Teraz. Jakiś inform. Bramkarz to będzie Joe Hart. Nie wierzę. Joe Hart w paczce za sto tysięcy najlepszy. Ojej, jeszcze Zuma. No nic ciekawego tutaj. Kurczę, no dwie paczki otworzyłem nie za ciekawie. Także leci trzecia paczka. Teraz. Ronaldo, Messi. Uwaga. Eśp. Nie, nie wierzę w te paczki, nie. Mascherano, Moutinho, Aduriz. Co to jest w ogóle za syf? Najprawdopodobniej ostatnia paczka przed nami. Zostało mi sto czterdzieści cztery tysiące. Na Quicksellu nie damy rady uzbierać. Także może nosepack. Teraz. E A. Ronaldo, Messi. A Aguero? Nie, Higuain, no dobra. No ale i tak ta paczka się nie zwróci, nawet połowa, może jakiś inform, coś, nie. Po co ja te paczki otwierałem? Higuain, Falcao.
Rojo to nawet nic nie kosztuje. Paczka na Quixel. No to zerknijmy sobie, co tu takiego wpadło. Pierwsza paczka wydaje mi się najlepsza. Lacazette, nie wiem, piętnaście tysięcy może kosztuje. Griezmann też coś tam kosztuje. Konoplianka, Pjanic. No liczyłem, że wpadnie jakiś Cristiano Ronaldo, Leo Messi, no ale niestety nie udało się. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, co wy trafiliście. To na tyle, trzymajcie się, na razie.